Dworzec kolejowy w Bristolu, zobaczcie, jak katedra wygląda. Tutaj jakiś budynek obok, a tutaj dworzec kolejowy. Bristol ładne miasto w Anglii. Powiedzmy sobie na południowym zachodzie. Warte odwiedzić, zwiedzić. Architektura podobna do tej. Z wapienia takiego budowali. Bath obok, niedaleko takie miasto też. Warto odwiedzić. Porzymiańskie, tam jeszcze łaźnie rzymskie i tak dalej. Prosperujące. Także tutaj właśnie na południowym zachodzie ta rzymska tyrania jest mocno odbita. Zobaczcie, tak to wygląda. Dworzec kolejowy w Bristolu.